Witajcie w powtórce na esecie, właściwie na trzech esetach tutaj bohater wchodzi do plutonu ze swoimi ziomeczkami, czyli no będzie ciekawie, sam pojazd jest całkiem niezły i fajny do oglądania pod warunkiem, że jesteśmy w centrum akcji, a na tej mapie może być, możecie być spokojni, że w tym miejscu, do którego zmierzają, akcji będzie dosyć sporo, przynajmniej liczę na to, że tam pojedzie połowa czołgów ciężkich, a w tej bitwie jest ich od groma, zobaczcie sami, no po prostu bardzo, bardzo dużo tych czołgów ciężkich. Mamy siedem sztuk, rzadko się to zdarza, ale tutaj trzy esety jeszcze na trollach, to może być na pewno ciekawe widowisko. <laughs> Eseta jest taka wysoka, że tu się nawet nie topi. Oj, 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 oj. No i co nie zmienia faktu, że ale nam ta wyjechała, tylko że mm, no strzał był dosyć trudny, weszło, delikatnie tam wieżyczką był skontowany, ale udało się. Jesteśmy w pozycji, w której możemy mieć delikatne problemy z jak pancerem, jeśli sobie zobaczycie, gdzie on stoi, jeśli się tylko przestawi tam, <laughs> gdzie stoi E cztery teraz, to może nie być na pewno ciekawie, a sami nawet jeśli nie będą mieli na zasięgu rysowania, to myślę, że jeśli są doświadczeni, to patrząc po minimapie i patrząc, gdzie my możemy stać, będą w stanie nam przywalić, a te pojazdy na goldzie zwłaszcza mają tej penetracji od groma. Niestety jeden z naszych już stoi, oj, może być wysadzenie. A, Lewandowski w policzki lubi wybuchać. Swoją drogą wczoraj wrzuciłem powtórkę. Gość zrobił prawie dwanaście tysięcy Lewandowskim bez ani jednej sztuki golda. No tu widać, że w tym wypadku to już tego golda trochę poleciało, ale nie ma co się dziwić, że chłop zrobi tyle uszkodzeń, <laughs> jeśli mu wszyscy wyjeżdżają pod lufę. No szacun za takiego farta. Lewandowski musiał się przestawić, bo inaczej to by się dla niego źle skończyło, ale my sfailowaliśmy ten strzał bardzo i teraz trzeba się cofać, bo będzie w stanie nas rąbać w powietrze. Właściwie w jej bok, w jej tył, ale póki co my możemy przyrąbać mu w ten garnek. Nie udaje się. On za to nas może rąbać po tej takiej górnej belce. <laughs> A ta arta nas jeszcze fajnie asekuruje. No niemiecka, no. Swojego będzie wspierał. I mamy problem w postaci te sety na plecach. Czy on wybuchł? Nie wybuchł, ale za to te sto wkurza niesamowicie. Przynajmniej wkurzało, lodówka go zdjęła. Zastanawiałem się, czy ona nie będzie w stanie tego zrobić. Była, tylko ponosi za to dość spore konsekwencje. Zobaczcie, ona jest już ogryzkiem, a wcześniej wcale więcej H P nie miała, więc wychyliła trochę jak totalny paździerz. No i Za to zapłaciła. Dobra, mniejsza z tym, eseta skończona z pomocą naszego kolegi. Szkoda tylko, że inny już trafił do garażu, ale tutaj możemy za to wypróbować wymieniać się ze sto czterdzieści. Niestety jest zbyt dobrze ustawiona, trzeba się przestawić nieco i wejdzie. Tylko że jest zasadniczy problem. Tu za momencik będziemy mieli do czynienia z dwiema sto czterdziestkami. One są w plutonie, jak nam wyjadą w tym samym czasie, to źle to będzie wyglądać. Od frontu, no właśnie, w tym miejscu możemy... Chłop jeździ na gaśnicy. Nowość w tych czasach, ale te dwie sto czterdzieści zostały przez naszą drużynę w tym momencie pokarane. No niesamowicie, tylko że bohater wychyla się trochę pod tego obiekta siedemset pięć, jak sami widzicie. On tu próbował łapać, zresztą typ pięć heavy mógł nas jeszcze w bok strzelić, ale mu nie pykło, ale za to obiekcikiem nas przebił w sumie. Tym typem będzie miał problemy z nami. Zależy też na jakim jest dziale, ale no masakra. Ciekawe, kiedy on dostanie w ogóle buffa i co mu poprawią, bo tak szczerze mówiąc działo to jest absolutne minimum. Moim zdaniem najlepiej też trochę mu pancerz poprawić, ale czy to będzie w ogóle wykonalne? Nie mam tutaj takiej pewności. Będą na pewno zmiany w tym pojeździe. W sumie palnąłem teraz głupotę, bo już jest parę takich pojazdów, które od dawien dawna powinny mieć buffa, ale W G stwierdziło, że oleje, więc w zasadzie on tego, on zmiany może mieć, ale nie jest powiedziane, że je będzie miał. dziewięć tysięcy sześćset na liczniku, bardzo ładnie zmasakrowaliśmy ten japoński czołg, super ciężki tego japońskiego mamuta niemieckim mamutem. No nie miał z nami za bardzo szans. Ciśniemy do przodu, jeden, dziesięć tysięcy na liczniku. Możemy zrobić jeszcze dziewięć tysięcy, ale to byłoby zbyt piękne, tym bardziej, że te liczby będą stopniowo maleć z każdą kolejną sekundą. Oj, ciekawe, czy to weszło. Rino trochę nam tu poprzeszkadzał. Bohater musiał dać mu znać, że no jednak, no takie podziękowanie z sarkazmem, no musiało pójść. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to było z taką trochę ironią, sarkazmem i mniejsza z tym. Jedziemy do przodu, jedziemy twardo do przodu. No gdybyśmy pojechali trochę bardziej, to mielibyśmy Leoparda na strzała, a tak jedziemy bokiem do E cztery, do jak Pancera przynajmniej tam ostatnio byli. Czy to jest dobry pomysł?
Szczerze mówiąc, jeśli im obu polosuje, to to jest fatalny pomysł, ale jest jak pancer bokiem i on jest tu dużo, dużo groźniejszy i trzeba się nim zająć w pierwszej kolejności. Niestety, nasi sojusznicy za bardzo, no, miałem mówić, za bardzo nie trafiają, ale poprawili się i udało się go dorwać niemal w ostatniej chwili. Tym razem delikatnie się podtapiamy. Załoga przepłukała sobie stópki i ciśniemy do przodu. Na plecach mamy na pewno Leoparda, na pewno Manticore, bo wątpię, żeby ona przejechała, była niedawno też widoczna i być może gdzieś tam jest również sto czterdzieści. Czy to dobrze, że bohater tak jedzie? No oczywiście, że nie. Leopard, jeśli jest w tamtej pozycji, będzie miał idealne bicie na nasze plecy. Ale trzeba tutaj cisnąć. Bohater jest świadomy tego, że być może robi w tym momencie życiówkę na tym pojeździe, być może w ogóle. No i nastrzelał jedenaście tysięcy. Rhino strasznie wolno reaguje. No i może dobrze. Z jednej strony tam Leopard nieco dłużej pożyje, my ciśniemy do przodu. Nasza drużyna na nasze szczęście stoi i czeka. Możemy skorzystać z niewielkiego, w sumie z niewielkiego, no z dość sporego zapasu H P, jakie mamy na swoim koncie i spróbować złapać chociażby tego Leoparda. No ale czy bohater zdecyduje się podjechać? Ciężko powiedzieć, czy będzie jechał, czy po prostu się wceluje Leopardem. No nie zostanie przez nas wykryty z takiej odległości, więc trzeba pocisnąć do przodu. Tu mamy same heaviki, gdzieś tam dalej troszkę grilla, przed nami co najmniej czterech rywali, bo jest jeszcze Arta, dosłownie tuż, tuż przed nami. Oberwało się nieco naszym sojusznikom, ale skoro oni mają spota, to wiadomo, że tam gdzieś stoi Leopard. Zresztą nasz plutonowy trafił do garażu po jego strzale, więc ciśniemy ostro do przodu. Tu będzie gdzieś Arta, jest Leoś. Jakie fatalne pudło, o losie, teraz nie mamy nawet pocisku na Artę, bokiem jesteśmy do Manticory sto czterdzieści. No i nie fajnie, Leopard przybija nas po raz kolejny. Kończymy przeładowanie, kto pierwszy strzeli? Miejmy nadzieję, że my w ostatnich chyba sekundach ten strzał poleciał. Wiemy, że sto czterdzieści jest dosłownie po drugiej stronie, można próbować grać na wieżę, ale ona ze swoją penetracją, widzimy, że gra na hitach, to być może będzie w stanie nas w miarę często przebijać i to nie jest do końca dobry pomysł, ale pojawiła się, niestety pocisk został, no odbił się od niej. No przykre to trochę, przykro się na to patrzy, ale jeszcze bardziej przykro patrzy się na to, że nasza drużyna siedzi w kapie.
Co prawda od czasu do czasu te pojazdy zjeżdżają, ale no siedzieli. Było blisko, żeby ta baza została przejęta, ale to i tak chyba nic nie zmienia, bo i Joch, i lodówka siedzą w kapie. Moim zdaniem tak nie powinno się robić. Mamy tą sto czterdzieści, ona byłaby do zdjęcia z H E K, ale bohater stwierdził, że pierdzieli H E Ki i to byłoby na tyle. dwanaście tysięcy nastrzelane, cztery tysiące zablokowanych przez pancerz, pięć fragów. Mam nadzieję, że taka powtórka Wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Na razie. Cześć i czołem.